Witajcie! Pojawiły się przecieki na temat zestawów na drugą połowę 2021 roku i jak podejrzewają zagorzali fani w internecie, dotyczą one 15 sezonu Ninjago. Lista wygląda naprawdę interesująco. Znaleźć możemy na niej chociażby Hydromecha czy Hydroperłę Przeznaczenia, a także Wodnego Smoka. Wszystko to ewidentnie wskazuje na to, że sezon ten będzie miał duży związek z żywiołem, jakim włada Nia. A tak prezentuje się zupełnie nowy zestaw LEGO Ideas o numerze katalogowym 21325. Średniowieczny Kowal. Wydany zostanie 1 lutego, a jego cena to aż $150. Dużo, ale zestaw według mnie naprawdę ładny, choć trochę zbyt kolorowy jak na epokę, z której pochodzi. Z okazji zbliżającej się ogromnymi krokami 10. rocznicy LEGO Ninjago, jeszcze w tym roku pojawi się najprawdopodobniej linia ubrań dla dorosłych związana z tym tematem. Na razie nie wiemy niestety nic więcej, więc pozostaje nam tylko czekać na kolejne informacje. Mamy też pierwsze info odnośnie zestawów z muzycznej serii Vidiyo. Pierwszy, jak widać, bardzo malutki, jedyne 11 klocków, więc i cena niska. Pozostałe zestawy zbudowane są z około 70-80 elementów, więc są to serio nieduże sety. Nie jestem jakoś bardzo nakręcony na tę serię, a mimo to z niecierpliwością czekam, aż pokażą zdjęcia tych setów. Pewnie brakowało Wam informacji o projektach z LEGO Ideas, więc oto i one. Na ekranie widzicie właśnie projekty, którym udało się zdobyć 10 tysięcy polubień, więc być może w niedalekiej przyszłości pojawią się one na półkach sklepowych. Oczywiście jeśli wypadną wystarczająco dobrze w oczach specjalistów LEGO. Jeszcze trochę nowych zestawów, tym razem z serii Star Wars. Tutaj jednak znamy w większości jedynie numery katalogowe i ceny, co w sumie nie mówi nam absolutnie nic. Poza tym, że będzie to druga fala, czyli ta letnio-jesienna. I na dobre zakończenie odcinka możecie już kupić nowy magazyn LEGO Ninjago za 15 zł z minifigurką Musa i do tego saszetką naklejek oraz limitowaną kartą. W przyszłym wydaniu, które pojawi się już 26 stycznia, otrzymamy kola w wybuchowej wersji. Jest całkiem dobrze. Jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. No i cóż, do zobaczenia.